Kolejne uśmiechnięte osoby pojawiają się na placu naszego wydarzenia. Jak miło Państwa widzieć te piękne, uśmiechnięte twarze. A to znaczy, że cieszą się Państwo tak samo jak my na to, że właśnie nastał ten czas, na który wszyscy czekaliśmy, czyli Agroczas 2024.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na imprezie integracyjnej, którą mieliśmy możliwość i szczęście zrealizować. Dwudniowa impreza w Grodkowie w firmie Agroas, firma rolnicza. No i dzisiaj jesteśmy tutaj, my przygotowaliśmy dla naszego klienta imprezę w stylu Oktoberfest. Są tancerki, są animatorzy, jest kapela tyrolska, wszystko w klimacie bawarskiej biesiady. Mam nadzieję, że spełniliśmy to oczekiwanie. Jestem przekonana, że będziemy się świetnie bawić przez te 2 dni.
Szanowni Państwo, powitajmy wielkimi brawami pan Artur Barciś. A Państwa poproszę o to, aby wielkie, wielkie brawa wydać na cześć naszej orkiestry!